No nie powiem dzisiaj za dużo, nie? Niewyspany strasznie jestem. Może pięć godzin z przerwami jak spałem, to dobrze. Eee, ciężko. Ogólnie sen to jest, z tego co wiem, jest taki gość, on się nazywa Kry-, cholera jasna, Chris jakiś tam, nie pamiętam teraz dobrze, ale jak wpiszecie sobie po angielsku, yy, czy w Google na przykład, o typie, który się odmładza, który zwalnia, nie odmładza w kontekście, że się <laughs> z wyglądu odmładza, tylko że jakby stosuje szereg różnych, jest milion, jest miliarderem chyba i, i ma pod, pod sobą zespół jakichś tam naukowców różnych i on żyje w taki sposób, aby jego metabolizm był, jakby jak najwolniej się starzał, nie? I gość ma czterdzieści chyba siedem lat i on podobno, z tego co wychodzą te skany jego i różne tam badania, nie? Wyniki, to ma metabolizm osiemnastolatka, nie? Nie wiem, czy koniecznie, nie wiem, czy konkretnie metabolizm, ale jakieś tam parametry wymieniał, że ma osiemnastolatka, że wątroba chyba, że serce, coś tam, nie? No i on powiedział, że najważniejsze w całym życiu to sen. Nie ma ważniejszej rzeczy dla twojego organizmu, ciała, zdrowia niż sen. Nie? Dajcie sobie tej informacji trochę wsiąknąć w wasz mózg, bo czy my traktujemy sen poważnie? Tak na ogół? Tacy zwykli ludzie? Chyba nie, co? Chyba nie. Yy, no ja tak po cichu planuję za to się wziąć, bo ja ogólnie całe życie, no ja jestem taki napięciowy, nie? I całe życie mam problemy właśnie ze snem. Mam płytki sen, szybko się budzę. Wiele razy się budzę w ciągu nocy. Budzi mnie byle szmer. No i całe życie w sumie tak mam. Ciężko zasnąć, później ciężko wstać. Ale wiadomo, nie? Życie to jest taka struktura, że to pewnie nie chodzi o to, że ja tak mam na tle nerwowym, tylko pewnie są to różne czynniki typu, że kiedyś więcej piłem alkoholu, tak, a alkohol przecież jak wypijesz, to całą noc podobno tak naprawdę organizm odtruwa się i w ogóle nie wypoczywasz przez całą noc po pochlaniu, nie?
Ehm, więc pewnie różne czynniki się tu zbiegły na, na to, na to wszystko. Mm, ale ogólnie ludzie no, no chyba tak żyją, nie? Tak żyjemy, że sobie siedzimy w telefonie do nocy, czy tam coś oglądamy, czy nawet czytamy i siedzimy do nocy, nie? Eee, no pijemy też alkohol właśnie, tak, lampeczka wina na dobranoc. Podobno nic zdrowego. Polecam Roberta Rutkowskiego, chociaż nie, mówią, że to radykał straszny, nie? I że szur. <laughs> Ale jakieś tam credibility chyba ma chłop. No i ogólnie wyjechałem sobie teraz na wakacje i jestem tak zmęczony, że, że nie wiem, czy zasnę. Bo czasami jestem tak zmęczony, że nawet nie mogę zasnąć. Nie? Tego sobie życzę, tego życzę też wam. Może poeksperymentuję właśnie z tym snem, poczytam, jak to zrobić, żeby taka osoba jak ja mogła znowu wejść na tory spania, a przede wszystkim chciałbym się nauczyć najbardziej drzemać, bo u mnie nie ist-, w moim słowniku, w mojej rzeczywistości nie istnieje słowo drzemka. Muszą być bardzo specyficzne i trudno osiągalne warunki, żebym ja osiągnął drzemkę. Nie? Na palcach jednej ręki, a maksymalnie dwóch policzę, ile razy w życiu miałem drzemkę w ciągu dnia. A podobno właśnie te power napsy, nie? piętnastominutowe też. Tak wstawiają na nogi, bardziej niż jakakolwiek kawa czy yerba, nie? Fajnie by było się skupić na sobie, nie? Na zdrowiu. Bo wiecie, co jeszcze powiedział w tym wywiadzie z tym gościem, co się odmładza, ten, który go wy- wywiadował? Powiedział, że no ogólnie wszyscy mamy tysiąc problemów, jakoś tak, że wszyscy mamy w życiu tysiąc problemów, ale jak tracimy zdrowie, to mamy już tylko jeden problem, nie? Jakoś tak. No i ogólnie fajnie byłoby się skupić, nie? Na zdrowiu, na sobie, na, na organizmie swoim. Bo wiesz, to nie chodzi tylko o to, że, że będziesz fizycznie lepszy, sprawniejszy, że będzie cię mniej bolało rzeczy, tylko też wszystkie te kognitywne umiejętności i wszystkie inne życiowe rzeczy lepiej będą ci szły. Jeżeli prowadzisz biznes, no to pewnie lepiej le-, będziesz lepszym tam partnerem w biznesie, nie? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Jeżeli jesteś naostrzony do granic możliwości, wiecie. Ja tak chcę myśleć, że właśnie z tego, co tak prognozują tę, tę sztuczną inteligencję, która ma wyjść, ten A I, że ona, ona będzie w stanie naprawdę poprzedłużać nam życia. I jeszcze jedna ciekawostka mi teraz wpadła szybko do głowy. Neil deGrasse Tyson, bardzo znany astrofizyk amerykański. Wiecie, jaka była średnia długość życia kilka tysięcy lat temu? trzydzieści lat. Jak ktoś dożył trzydziestki, to był naprawdę szczęściarzem. Następny próg, gdy ludzie osiągnęli średnią trzydziestu pięciu lat, wiecie, kiedy to nastąpiło?
Do połowy dziewiętnastego wieku. Kumacie to, kurwa? tysiąc osiemset pięćdziesiąty rok, niedawno jak cholera, w porównaniu do tysięcy lat wcześniej, tylko o pięć lat średni żywot został zwiększony, a teraz żyjemy średnio tam z siedemdziesiąt, czy tam ileś, nie? Zobaczcie, jak szybko, wykładniczo wzrosła długość życia. A co ciekawe, przecież ci ludzie wcześniej jedli organicznie, nie? <laughs> Jedli tylko organicznie. Przecież nie było kiedyś tych przetworzonych ścierw, tych śmieci, kurwa, które nazywamy jedzeniem. I umierali tak czy siak, więc to raczej nauka, nauka medycyna, nie? Yy. No i, no i tak, no i ten A I podobno ma nie dalej niż za pięć lat już sprawić tak, że będziemy odzyskiwali rok w roku, nie? Bo teraz podobno żyjemy tak, że w roku jednym kalendarzowym tak naprawdę tracimy tylko siedem miesięcy życia, nie? Bo te trzy miesiące jest zadbane właśnie poprzez dzisiejszą nowoczesną medycynę, dostępność lekarstw, różnych tam terapii i tak dalej, nie? I że to również ma rosnąć wykładniczo, nie? Że w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym mamy osiągnąć Longevity Escape Velocity. Polecam wam Ray, to się pisze Ray, R A Y, Kurzweil. Kurzweil. Nawet macie po polsku, bo jest na, na kanale This is I T. Jest Polak, który prowadzi właśnie takie rozmowy i tam posłuchajcie sobie w kontekście A I. No i tyle, no mam nadzieję, że się dzisiaj wyśpię.